Być też dawcami, ale musimy asertywnie je wykorzystywać.
Do kropki, panie pośle. Proszę, Dobromir Sośnierz.
No, zadała pani pytanie, to ja odpowiadam.
Oczywiście, bardzo dziękuję.
Ja bym wszystkich namawiał do rezygnacji z tej histerycznej argumentacji ad Putinum, którą nawzajem wszyscy się tutaj z równym przekonaniem okładają.
Co pan ma na myśli, panie pośle?
No tym, że każdy oczywiście zarzuca drugiemu, że działa na korzyść Putina, tak? No PiS zarzuca to Platformie w ramach resetu, oczywiście w jakimś stopniu słusznie w tym sensie, że Platforma rzeczywiście prowadziła pod dyktando Niemiec politykę wówczas prorosyjską. Platforma zarzuca PiSowi, wszyscy zarzucają potem Konfederacji i tak dalej, i tak dalej. Co uniemożliwia jakąś rzeczową rozmowę, bo spotkanie się z kimkolwiek, kto kiedyś coś powiedział korzystnego dla Putina, natychmiast powoduje, że tamten jest osadzany w jednym rzędzie z zwolennikami Putina. No, można powiedzieć, że czyny mówią głośniej niż słowa i w czynach rzeczywiście Niemcy wyprzedzają Węgry. I po prostu trzeba się liczyć z tym, że w polityce międzynarodowej trzeba się lewarować różnymi sojusznikami, nie zawsze takimi, z jakimi byśmy, jest nam wszystkim innym po drodze, tak? Więc dość tej historycznej retoryki, a zwłaszcza ze strony pana Biedronia. On mówi o działaniu na szkodę Polski. To mówi człowiek, który we wszystkim głosuje na szkodę Polski w Parlamencie Europejskim, za wszystkimi sankcjami. Chodzi tam szkalować, kłamać, kłamać, kłamać,
No zaraz. A to nie Konfederacja ma przyjaciół w Rosji? Słyszałem o takim orzeczeniu ostatnio sądu.
już się włączył uniwersalny przycisk ad Putinum, prawda?
<laughs> To wy nie macie tam przyjaciół? Ostrzegam. No ale prawda czy fałsz?
Więc człowiek, który... Ale pan za chwilę odpowie. Człowiek, który w każdej sprawie głosował, chodził szkalować tam, okłamał, że w Polsce są jakieś miejsca, gdzie homoseksualiści nie mają wstępu. On to na poważnie mówił w Parlamencie Europejskim, szkalując własny kraj. Głosował za paktem migracyjnym, za zakazem samochodów, za wszystkimi tymi najbardziej szkodliwymi, za dyrektywą budynkową, za wszystkim, co teraz wszystkich państwa dotknie po kieszeni. To ten człowiek głosował i on będzie mówił o działaniu na szkodę Polski.
Panie pośle, a ja mam do pana krótkie pytanie. Czy pan jest za wystąpieniem Polski z Unii Europejskiej?
Jeśli
Ma pan już taki sprecyzowany pogląd w tej sprawie, czy nie?
chodzi o Konfederację, to nie ma sprecyzowanego poglądu.
Pytam o pańską opinię.
Mój pogląd jest taki, że ja jestem za wyjściem z Unii Europejskiej, bo nie wierzę w jej reformę. Niektórzy, większość osób w Konfederacji wierzy,
A jaka jest alternatywa dla Unii Europejskiej, panie pośle?
Dla nich Federacja Rosyjska, to jest jasne.
pozwoli pani, że dokończę. No i to jest właśnie ta idiotyczna, i to jest właśnie ta
Pytanie uzupełniające.
Prosto w szczepionkę i boli.
debilna, to jest właśnie ta debilna retoryka, którą pan Biedroń cały czas uprawia.
<laughs> Boli.
Już się pan napije się pan wody, spokojnie.
Panie pośle, proszę się...
To nie jest tak, że musimy wybierać między podległością jednemu a drugiemu. Nie, musimy być asertywni w stosunku do wszystkich.
I pan uważa, że suwerennie sami sobie poradzimy, bez sojuszy.
Dla nas korzystne jest bycie w strefie wolnego handlu, bycie w strefie Schengen. Nie jest korzystne podleganie unijnym dyrektywom. Właśnie dlatego, że pan Sikorski sam powiedział, że mamy rozbieżne interesy niż Niemcy. A Niemcy w tych dyrektywach unijnych mają decydujący głos i one narzucają rozwiązania, które są korzystne dla nich, a nie dla Polski.
Dobrze, no to już kończąc ten wątek, pan
Więc jeśli dałoby się zreformować Unię do tego, żeby znowu była strefą wolnego
Wariatkowo jakieś.
wariatkowo?
handlu i wolnego przepływu osób i ludzi, to jak najbardziej byłbym za
Naprawdę, opowiadanie takich rzeczy. Ludzie, którzy chcą nas
Dobrze, panowie, bo
pozostaniem w takiej Unii.
wyprowadzić z Unii.
chciałabym uporządkować, bo zaraz musimy przejść do kwestii...
A jeśli się nie da, to trzeba ją opuścić, dlatego że Unia działa na szkodę państw członkowskich, przyjmując takie dyrektywy jak pakt migracyjny czy dyrektywa budynkowa, która nas zrujnuje.
<clears throat> Co pan odpowie, panie pośle Kowal, potem poseł Biedroń i pan Horała. Dobrze, proszę bardzo, Paweł Kowal. Panie pośle, do Dobromira Sośnierza się zwracam. Czego Konfederacji zabrakło podczas tego wystąpienia Radosława Sikorskiego?
No, przede wszystkim asertywności w stosunkach międzynarodowych, zrozumienia tego, czym naprawdę są stosunki międzynarodowe. Z wielu fragmentów tej wypowiedzi wybrzmiało to, co wielu polityków oczywiście głośno powtarza, tak? Ale mam wrażenie nie po raz pierwszy, że pan Sikorski naprawdę w to wierzy, tak? Że polityka międzynarodowa jest oparta o wartości, a nie o interesy. I to w wielu fragmentach no, takie naiwne przekonanie potem bardzo źle się kończy, tak? Jeśli ktoś wierzy, że Unia Europejska będzie działała w interesie Polski, no to się bardzo na tym przejeżdża i to nie on pierwszy, bo w PiSie też tacy się znajdowali i premier Morawiecki również różne bardzo naiwne rzeczy robił i mówił w tym względzie. Natomiast jeśli już w samym expose jest to widoczne, no to niedobrze. Tam się na przykład znalazło takie zdanie, że jeśli w przyszłości któreś z państw unijnych będzie uzależniało zmiany przyjęcie nowych państw członkowskich od zgody na zmianę traktatów, no to my będziemy musieli się zastanowić, czy my wstrzymujemy w związku z tym akcesję takiej Ukrainy na przykład przez swój upór. No, to już na wstępie jest akceptacja tego szantażu. Tak? Zadaniem naszego ministra powinno być na wstępie rozbrojenie tego szantażu, że jeśli ktoś stawia wejście Ukrainy tę Ukrainę jako zakładnika swoich żądań co do zmiany traktatów, to ten ktoś jest szantażystą i próbuje kosztem Ukrainy robić politykę, a nie akceptowanie tego szantażu.
Dobrze, panie pośle, to pozwólmy teraz odnieść się do tych zarzutów. Dobromir Sośnierz?
Ja również w swoim okręgu nie dostałem pierwszego miejsca na liście, ale nie jest to w przeciwieństwie do Łukasza Kohuta dla mnie powód, żeby szukać szczęścia w innej partii. Co pokazuje przy okazji, jak miękkie kręgosłupki mają niektórzy politycy, no myślę, że może i nawet większość w tym kraju.
Ale pan startuje do Parlamentu Europejskiego, a chce pan wyjścia z Unii, to te ojro nie będą śmierdzieć panu za bardzo?
Tak, z ostatniego miejsca na Śląsku. Słucham? A dlaczego miałyby śmierdzieć? A czy im moje podatki śmierdzą?
No nie wiem, no chce pan, uważa pan, że trzeba wyjść z Unii, więc pytam.
Jak je zabierają? Czy pieniądze eurosceptyków śmierdzą Unii Europejskiej? No chyba nie. Więc myślę, że to jest argument strasznie demagogiczny. Nie ma powodu, żeby odstępować.
Nie, no po prostu pytanie, no przecież pan ma prawo odpowiedzieć, jak panu się żywnie podoba.
No i właśnie odpowiadam,
Super.
Natomiast no chyba największa katastrofa wizerunkowa to jest tą listy Platformy, tak? Gdzie oni przez tyle lat mówili, jak to się nie mogą doczekać, żeby reformować tę Polskę. Po czym po 4 miesiącach stwierdzili, że a w sumie to lepiej się siedziało i krytykowało w ławach poselskich i teraz jadą do Brukseli. Ale ja apeluję do wyborców Platformy. Tyle lat czekaliście na takich ministrów jak Budka, Kierwiński, prawda, Sienkiewicz, takich wspaniałych szefów komisji jak Joński czy Szczerba. I nie wypuśćcie tego, nie wypuśćcie sobie tego skarbu z ręki teraz. Nie głosujcie na Platformę Obywatelską, bo wam zabiorą te wspaniałe osiągnięcia.
Panie pośle, ja chciałam jeszcze pana zapytać, panie pośle Horała, czy pana zdaniem,
Jestem popularny w tym programie.
pana jako, no strasznie dawno z panem nie rozmawiałam, więc muszę wykorzystać pańską obecność.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Ale teraz tak naprawdę serio, czy uważa pan, że Daniel Obajtek powinien startować z waszych list w kontekście ostatniego wywiadu, którego udzielił Money.pl?
A przepraszam, a co było w tym wywiadzie takiego szczególnego? Bo
Ja nie mogę zacytować dokładnie tego, co powiedział pan Obajtek, bo mamy porę śniadaniową, mamy niedzielę.
to ja się nie odniosę, bo nie czytałem tego wywiadu.
Powiedział, że praca w Orlenie przez ostatnich 6 lat to było piekło, a to, co się tam działo, to było gówno.
No, czyli na bardzo trudnym odcinku osiągnął bardzo duże sukcesy, bo
Ale ktoś go tam kajdankami do kaloryfera przykuł, czy o co chodzi?
Orlen w ostatnich latach zanotował absolutnie rekordowe zyski, zbudował bardzo silną grupę kapitałową i tak dalej.
Nie do tego, ale pan się nie odnosi do mojego pytania.
No dobrze, ale to...
Mamy prezesa, byłego prezesa jednej z najważniejszych spółek Skarbu Państwa, który mówił, że to było piekło i
No ale do różnych funkcji publicznych idzie się nie tylko dla przyjemności, czasem idzie się też z obowiązku, żeby robić dobre rzeczy.
Aha, czyli to było poświęcenie. Rozumiem, że ocierał łzy pan prezes Obajtek tymi 160 tysiącami, które zarabiał co miesiąc.
Pani oczywiście tutaj trywializuje, natomiast prawda jest taka, że Polska w 2015 roku niemal w 100% uzależniona od rosyjskiej ropy mogła wprowadzić embargo na rosyjską ropę i spokojnie funkcjonować dalej, na przykład. I to jest między innymi w znacznej mierze zasługa Orlenu. To, że mamy największą teraz grupę paliwową w Europie Środkowo-Wschodniej. To, że zyski Orlenu wyniosły bodajże 60 kilka miliardów, ale tu się mogę powiedzieć, kilkadziesiąt miliardów w stosunku do kilku w analogicznym okresie wcześniej.
A wie pan, kto ten botoks sobie robił za pieniądze podatników, czy nie?
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jaki botoks?
No
Miał kartę i za
O co chodzi?
botoks był finansowany dla pracowniczek albo
1 000 000 złotych wydał.
Szanowni Państwo, tu mówię do kamery.
pracowników.
To jest poziom powagi tej dyskusji.
No ale robił.
Z jednej strony embargo rosyjskie, zyski koncernu i tak dalej, a z drugiej strony botoks.
Ale jakiej dyskusji? No panie pośle, przecież to jest fakt. Aha, czyli zyski mogą być... No właśnie, to chyba nie jest moja wina, że ten botoks był finansowany z pieniędzy Orlenu, no panie pośle.
Ale dla siebie ten botoks?
Naprawdę.
Czy wyjazdy
Tak?
Panie redaktor, serio?
na...
Po co ten botoks?
Serio? To są wydatki z pieniędzy podatników.
Serio będziemy o tym dyskutować? Ale naprawdę już dosyć. Jesteśmy w bardzo poważnym momencie dla naszego państwa. I jeżeli
Aha. No ale to nie ja za ten botoks płaciłam, to nie ja powoduję, że to się pojawia w dyskusji, panie pośle.
pan prezes...
Gdyby Orlen za to nie płacił, to nie miałabym...
Nie, to pani powoduje, bo pani teraz o tym mówi.
No a dziwi się pan, że mówię? Pan by nie
Oni by chcieli, żeby
Ale może...
mówił?
nie mówić,
Nie.
Robert
panie redaktor.
Nie, to ja bym wolał, żebyśmy
Biedroń, proszę bardzo.
Prawda jest niewygodna.
rozmawiali nawet o fuzji z Lotosem. Czy ona była dobrze przeprowadzona, czy źle?
Tym się prokuratura ma zająć.
Czy odpowiada strategicznym potrzebom państwa polskiego, czy nie odpowiada?
Ja wiem, co pan by wolał.
Tym się Dobrze, Robert, ale proszę nie krzyczeć, panie pośle.
A nie o takich bzdurach rodem z tabloidu. No naprawdę to są za poważne teraz czasy i sprawy dla Polski.
Bardzo pana proszę, Robert Biedroń.
Ja wiem, co pan by wolał, ale rzeczywistość jest taka, że 1 000 000 złotych z karty kredytowej prezesa spółki paliwowej Daniela Obajtka poszło między innymi na botoks, różnego rodzaju inne dobra luksusowe. I Polacy są tym zgorszeni. I myślę, że to też jest tak naprawdę taka wisienka na torcie waszej władzy. Jak traktowaliście wcześniej państwo? Jak skarbonkę.
Także polski budżet jest 3 razy większy niż był za poprzednich rządów.
Za pomocą legitymacji partyjnej, jak z bankomatu wyciągaliście pieniądze z tego państwa, jak się dało. Wille plus różnego rodzaju.
Dobrze, widzowie to widzą.
No tak, synekury dla działaczy politycznych.
Pana poziom rozumienia polityki jest w ogóle tak infantylny, a niestety czasy nie są dla polityków
No wiem, bo pan by oczywiście od tego uciekał. No tak?
Panie
To tylko, że
infantylnych teraz.
pośle, ale to są konkretne
szkoda, że nie
Nie są.
zarzuty.
wzięliście za to
Nie są.
Dlaczego pan się do nich nie odniesie?
odpowiedzialności, że kiedy trzeba było pilnować interesów Polek i Polaków, żeby były niskie ceny paliw, to pan Obajtek
No, nie rozumiem.
I były najniższe w Unii Europejskiej.
sobie botoks zrobił wtedy w jakimś salonie kosmetycznym.
I były najniższe ceny na stacji benzynowej w Europie.
I tak wyglądały wasze rządy.
I były najniższe ceny na stacjach benzynowych w Europie.
Ale pan Obajtek w tymże wywiadzie przyznał poniekąd, że to było takie ręcznie sterowane tymi cenami.
Dokładnie.
Paweł Kowal.
Właściwie nie wiem, do której części mam się tutaj odnieść.
Do botoksu, bo to ważna sprawa teraz w kontekście Putina i tak dalej.
Bo, znaczy, wie pan,
Wstydzicie teraz. Ja też bym się
Panie pośle, no.
jeżeli chodzi, znaczy, to jest tak na całym świecie, że czy botoks, czy zegarek, czy 2 miliony, czy miliard, Musi być tak samo traktowane.
wstydził, jakbym miał taką odpowiedzialność.
Znaczy ja bym przestrzegał pana przed takim bawieniem się tym, że ktoś nadużył służbowej karty, bo wielu naszych słuchaczy, nie wiem, czy za taki, czy inny zabieg kosmetyczny płaci z własnych pieniędzy.
Za takie rzeczy ministrowie się w krajach Europy Zachodniej podają do dymisji.
Więc to nie jest takie całkiem na żarty, bo to jest poważna sprawa. Natomiast to, z czym ja mam problem, jeśli chodzi o opozycję, nawet co wczoraj o tym napisałem. To znaczy właściwie tak, wprowadzili Zielony Ład, ogłaszają, że będą szli walczyć z tym Zielonym Ładem.
Nie wprowadzili. W każdym głosowaniu na Radzie Polska była przeciw.
Wymyślili sobie, że będzie jakiś nowy traktat, chociaż ci, którzy się na tym znają, doskonale wiedzą, że nie będzie żadnego nowego traktatu, to walczą z tym traktatem, którego nie będzie. Żądają od Niemiec reparacji, o które sami nie wystąpili w nocie. Więc ten populizm i takie robienie ludziom wody z mózgu, myślę, że nie służy dzisiaj dobrze budowaniu powagi Polski.
Dobrze, drodzy panowie, zbliżamy się do końca. Ja jeszcze jedno pytanie, jeżeli pan pozwoli, panie ministrze, zupełnie poza tematem europejskim, ale związana sprawa z tym, co zostało ostatnio przyjęte przez Sejm. Mam na myśli uznanie języka śląskiego. Czy pan prezydent podpisze tę ustawę?
No, ta ustawa dopiero przeszła przez Sejm, jeszcze Senat, także nie mam, panie redaktor, nie mam informacji na ten temat.
Sejm, tak, ale jeżeli przejdzie, no bo tutaj nic się nie szykuje, nie ma pan stanowiska jeszcze.
Pan prezydent do każdej ustawy podchodzi w sposób indywidualny. W momencie, kiedy trafi ona na biurko pana prezydenta, wtedy będzie podejmował ostateczną decyzję. Nie jestem dzisiaj osobą kompetentną, jest za wcześnie, jeszcze trwa proces legislacyjny.
Panie pośle, PiS był przeciwny tej ustawie.
Pytanie, czy trafi ta ustawa ostatecznie na biurko.
Dlaczego?
Bo uważamy, że ona jest po prostu błędna. Znaczy, szanujemy bardzo śląski język. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby go kultywować, rozwijać i w nim mówić. To nie wymaga zmiany jego statusu prawnego.
A język kaszubski jest przecież uznany.
Tak, ponieważ no tak jak wielu językoznawców twierdzi, no w tym, że język śląski wielu twierdzi, że nie jest odrębnym językiem, tylko jest gwarą polskiego języka.
To czym śląski jest gorszy? Panie pośle, to chyba pan powinien wiele wiedzieć jako
A język kaszubski jest odrębnym językiem.
Myślę, że takie spory powinni prowadzić językoznawcy, a nie posłowie.
osoba ze Śląska.
Tak samo jestem przeciwko dekretowaniu tego, czy kaszubski jest językiem, czy nie, jak i śląski z mojego regionu. Uważam, że on się rozwinął, przetrwał próby rugowania tego języka przez komunistów i nie potrzebuje urzędowego wsparcia, które może go co najwyżej zepsuć. Zwłaszcza, że to jest zróżnicowany zespół tak naprawdę dialektów, więc standaryzowanie go może mu tylko zaszkodzić.